Mam na imię Jacek, jestem alkoholikiem. Czym jest dla mnie trzeźwość? No, trzeźwość jest dla mnie nowym życiem. Jest to więcej niż tylko niepicie. Trzeźwość jest dla mnie życie z Bogiem, a tym samym życie pośród ludzi, życie z drugim człowiekiem. To jest również służba, dzielenie się sobą. Trzeźwość jest dla mnie więcej niż egzystencją, niż tylko przetrwaniem. Trzeźwość jest dla mnie radością z tego życia, szukaniem tej radości. Szukaniem radości w służeniu sobą. Jest to dla mnie też proces do końca życia, bo nie zawsze mi się chce. W większości przypadków mi się nie chce. W większości przypadków zostałbym w tym komforcie, w którym jestem. Jednak trzeźwość pobudza mnie do czegoś więcej. Jestem alkoholikiem. I jeśli ja nie zadbam o tą chorobę, a tym samym o siebie, to ta choroba zadba o mnie. Trzeźwość nie jest mi dana raz na zawsze. To jest codzienne, tylko dzisiaj. Dzisiaj jestem trzeźwy. Dzisiaj mogę zrobić coś dobrego dla siebie samego i dla drugiego człowieka. To jest dla mnie trzeźwość. Trzeźwość jest dla mnie też wychodzenie ponad własne słabości, ponad własne wady. Trzeźwość pomaga mi w pokonywaniu strachu. Trzeźwość pomaga mi w przebaczaniu, albo przebaczanie pomaga mi w zachowaniu trzeźwości. Nieraz potrzebuję czasu. Potrzebuję chwili, żebym mógł zaakceptować danego człowieka, daną sytuację, dane zdarzenie. I to jest dla mnie trzeźwość. Akceptacja. Wdzięczność. Wdzięczność za to, że w ogóle się obudziłem. Wdzięczność za to, że dzisiaj jestem trzeźwy. Że dzisiaj mam co jeść, w co się ubrać i gdzie mieszkać. Wdzięczny za to, że nie mam lęku. Wdzięczność za to, że nie krzywdzę innych. A przynajmniej nieświadomie. To jest dla mnie trzeźwość. Kiedy też inni w mojej obecności czują się bezpieczni. To jest dla mnie trzeźwość.
Czuję się dobrze. Wdzięczny jestem za trzeźwość, za życie i za pogodę ducha. Trzymajcie się.